Wiatr zmian, proszę Państwa, wieje w Polsce.
Dziś inauguruję moją kampanię wyborczą w poznańskim klubie Pod Pretekstem. Miejsce znane, lubiane. Cieszę się, że tutaj zaczynamy.
Moim najważniejszym celem w najbliższych latach jest praca na rzecz tej zmiany. Chciałbym, abyśmy wspólnie przekonali Wielkopolan do tego, że Prawo i Sprawiedliwość lepiej reprezentuje, lepiej wyraża przekonania i aspiracje poznaniaków, mieszkańców powiatu poznańskiego. To jest pierwszy mój podstawowy cel i pierwszy powód, dla którego będę kandydować.
Kim jest Bartłomiej Wróblewski? To już teraz 40-letni konstytucjonalista, dyrektor Instytutu Prawa Uniwersytetu SWPS w Poznaniu, radny województwa wielkopolskiego, pełnomocnik PiS na powiat poznański, były szef sztabu kampanii Andrzeja Dudy w powiecie poznańskim, członek Rady Programowej Prawa i Sprawiedliwości Akademickiego Klubu Obywatelskiego imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Ta inicjatywa chyba wymaga brawa tu w Poznaniu.
Chcę działać na rzecz dobrej zmiany w Polsce. Jestem świadomy, że ta nadzieja jest bardzo powszechna i jestem zdeterminowany do tego, aby tej nadziei nie zawieść. Dlatego kandyduję w tych wyborach.
Bartłomiej Wróblewski jest członkiem Rad Opiekuńczych Ośrodka Rehabilitacji dla Dzieci w Poznaniu Kiekrzu, Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego w Poznaniu, członkiem Rady Fundacji Pomocy Humanitarnej Redemptoris Missio w Poznaniu, absolwentem Marcinka oraz Uniwersytetów w Poznaniu i Bonn. Uzupełniał wykształcenie w Bambergu, Paryżu, Strasburgu, Berlinie. Co naturalne w tej sytuacji zna angielski, niemiecki, rosyjski, francuski. Pracował w Instytucie Zachodnim w Poznaniu w latach 2001-2009 i Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej w 2010 roku prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Dzień, wspomnienie lata, dzień słoneczne ćmy, o, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty.
Doktor Bartłomiej Wróblewski należy do pokolenia, które w dorosłe życie wchodziło, widząc Polskę niepodległą już tylko. Budzi wielki respekt i szacunek, budzą jego dokonania. A przy tym wszystkim jest to człowiek niezwykle spokojny, ale także bardzo pracowity, któremu mrówcza praca nie jest obca. I to wszystko razem wzięte daje nadzieję, że będzie bardzo dobrym posłem, a może i nie tylko posłem.
Doktora Wróblewskiego poznałem z jego wielopłaszczyznowej działalności społecznej i politycznej i wydaje mi się, ponieważ w tej chwili zdecydowanie jest czas na dobrą zmianę, na zmianę generacyjną, to wszystko, co reprezentuje sobą doktor Bartłomiej Wróblewski gwarantuje, że to, co było najlepsze w pierwszej Solidarności, zostanie przekazane dalszym pokoleniom. Natomiast dr Wróblewski wnosi to wszystko, co wolna Polska była w stanie mu dać, czyli przede wszystkim doskonałe wykształcenie i możliwość osobistego rozwoju.
Pan Bartłomiej Wróblewski jest człowiekiem ambitnym, konsekwentnym, wytrwałym, potrafiącym zdobywać wielkie szczyty. Na takich ludziach nam zależy w Polsce.
Pan Bartek na pewno będzie osobą kompetentną w Sejmie. Jest prawnikiem, a tam, jak wiadomo, prawników jest nam bardzo potrzeba i jeszcze prawników, którzy mają takie nowoczesne spojrzenie. Spojrzenie na państwo, spojrzenie na świat, bo przecież wszyscy wiemy, jakim światowcem jest pan Bartek. To jest niezwykle ważne, bo Polska rzeczywiście musi dokonać takiego olbrzymiego skoku. A wiem, że pan Bartek będzie pracował i co ważne, co jest bardzo ważne, będzie pracował również na rzecz powiatu poznańskiego. Proszę Państwa, to jest niezwykle istotne. Tam potrzebna jest praca. Tam naprawdę w powiecie poznańskim jest dużo, dużo spraw do załatwienia.
Ku powieści tej nakłoń ucha, ludu wierny mój, a posłuchaj i miej wiecznie.
Moim celem politycznym jest przekonanie mieszkańców Poznania i powiatu poznańskiego do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość. Uważam, że Prawo i Sprawiedliwość, niezależnie od tego, że opinie były różne, lepiej wyraża przekonania, sprawy, interesy, aspiracje mieszkańców naszego regionu i lepiej jest w stanie reprezentować nas, poznaniaków, mieszkańców powiatu poznańskiego w parlamencie i w Polsce. Ważnym elementem mojego programu wyborczego jest kodeks podatkowy. Jestem zwolennikiem zastąpienia kilkunastu czy kilkudziesięciu tysięcy przepisów dotyczących podatków zwięzłym aktem normatywnym, na który składa się około 250 przepisów. Przyjęcie takiego kodeksu wiąże się z szeregiem korzyści. Po pierwsze, wszystkim nam żyje się łatwiej. Łatwiej prowadzić działalność gospodarczą, łatwiej rozliczać się z fiskusem. Po drugie, w konsekwencji podatki są niższe. Po trzecie, realizowane są dwa ważne cele społeczne. Polityka prorodzinna, a wiemy, że problem demograficzny jest najpoważniejszym problemem Polski. I po czwarte, projekt chroni osoby najgorzej sytuowane.
Bartek jest dobrym człowiekiem. <laughs> Po prostu. Bartek jest dobrym samorządowcem, co udowodnił, będąc radnym w Sejmiku Wielkopolskim i dba o interesy zarówno regionu, jak i samego miasta Poznania. Jest otwarty, jest kontaktowy, bez problemu można z nim porozmawiać na każdy temat i zawsze, zawsze wysłucha.
Bartka Wróblewskiego poznałam w zeszłym roku, właśnie w Buku, kiedy rozwieszał swoje plakaty. To było dosyć późno wieczorem i rozdawał również ulotki swoje i zaczęliśmy rozmawiać i właściwie tak poznałam Bartka i od tego czasu obserwuję jego działalność. Kiedy przejął powiat, podjął pewne decyzje, które wydawały mi się błędne, ale niestety miał rację. Znaczy na szczęście miał rację, ma taką intuicję, ma świetne podejście do ludzi i umie ludzi motywować do pracy i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. A co jest jeszcze ważniejsze, sam jest szalenie wymagający wobec siebie.
Wszystkim, którym są bliskie wartości chrześcijańskie i przywiązanie do tradycji, polecam, żeby głosowali właśnie na Bartka. Jest to osoba, która jest najbardziej godna zaufania według mnie na tej liście. I na pewno nas nie zawiedzie. Jest, może to górnolotnie zabrzmi, ale naprawdę jest nadzieją dla Wielkopolski. I całym sercem mogę polecić tę kandydaturę.
Pana doktora Wróblewskiego znam od wielu lat. Solidny facet, nie potrafi przegrać, zawsze prze do przodu, można na nim polegać. Jeśli są sprawy, które trzeba dla dobra mieszkańców załatwić, można na niego liczyć.
Bardzo jestem wdzięczny za wszystkie Państwa uwagi, sugestie, opinie. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Nie dziękuję z imienia i nazwiska nikomu, dlatego że musiałbym bardzo wiele ważnych osób dla mnie pominąć, a tego nie chciałbym zrobić. Serdecznie każdemu z osobna i wszystkim Wam dziękuję za to, że jesteście i cieszę się na kolejne godziny spotkania. Dziękuję pięknie.
Zachęcam Państwa do udziału w wyborach i proszę o rozważenie oddania głosu na moją osobę. Nie zawsze powiem Państwu to, czego ode mnie oczekujecie, ale zawsze będziecie mogli na mnie liczyć. Lista Prawa i Sprawiedliwości, miejsce 11, dwie jedynki.